Hej, tu Książkowy Miszmasz. Miejsce, gdzie książki czytają się same, a przynajmniej próbują. Dziś opowiem wam o książce, która rozgrzewa fanów Wiedźmina bardziej niż ognisko pod Kaer Morhen. Mowa oczywiście o Sezonie burz Andrzeja Sapkowskiego, tytule, który w świecie fantasy wywołuje równie wiele emocji, co zaklęcie Igni rzucone w beczkę z wywarem z trola. Ale chwila, chwila. Sezon burz? Przecież saga o Wiedźminie zakończyła się lata temu. Ciri zamknęła swoje rozdziały, Yennefer zniknęła w mgle, a Geralt? No cóż, jego los był więcej niż mglisty. Więc co właściwie robi nowa książka, która pojawiła się niemal 15 lat później? Czy to potrzebny prequel, fabularna łatka, a może po prostu skok na kasę? No właśnie, dziś nie będziemy się pieścić. Przyjrzymy się tej książce z bliska, od okładki po ostatnie zdanie. Sprawdzimy, co działa, co zgrzyta i dlaczego Sezon burz to Wiedźmin, ale taki trochę bez Wiedźmina. Zapnijcie pasy, będzie magicznie, intrygująco i kontrowersyjnie. Czas wejść w sam środek burzy. Sezon burz ukazał się w Polsce w listopadzie 2013 roku. Dla wielu fanów była to niespodzianka. Andrzej Sapkowski, który przez lata unikał tematu powrotu do wiedźmińskiego świata, niespodziewanie wrócił do swojego najsłynniejszego bohatera. A warto przypomnieć, że od publikacji Pani Jeziora, czyli ostatniego tomu sagi, minęło wtedy niemal 14 lat. Nic więc dziwnego, że oczekiwania były ogromne. Niektórzy liczyli na kontynuację, inni na uzupełnienie luk, a jeszcze inni po prostu na dobrą literaturę w wiedźmińskim klimacie. I tutaj ważne zastrzeżenie. Sezon burz to nie jest kontynuacja. To nie sequel, nie epilog, nie odpowiedź na pytanie, co było potem. Akcja książki została osadzona pomiędzy opowiadaniami z tomu Ostatnie życzenie, a dokładniej w takim nieokreślonym czasie, który przypomina dodatek do głównego nurtu historii. To taki międzyczas, epizod, który równie dobrze mógłby się wydarzyć, ale wcale nie musiał. Sapkowski nie tworzy tu nowego rozdziału, lecz dopisuje marginesową notatkę do znanej już treści. Czy to coś złego? Niekoniecznie, ale ma to ogromne znaczenie dla odbioru książki. Bo zamiast rozwijać dalsze losy bohaterów, zamiast ponownie zanurzyć nas w wir wielkich konfliktów, Ciri, Nilfgaardu czy zagrożeń spoza światów, Sezon burz wraca do korzeni. Do samotnego Geralta przemierzającego kraj, wplątującego się w lokalne intrygi, walczącego z potworami i rzecz jasna pakującego się w kłopoty przez własny upór, etykę i urok osobisty. Ale właśnie tu pojawia się pierwsza rysa. Czegoś tu brakuje. Geralt jest niby ten sam, ale jakby mniej pogłębiony. Nie ma Yennefer, nie ma Ciri.
Jaskier pojawia się, ale tylko przelotnie, bardziej jako przypomnienie znanego motywu niż realna postać w fabule. Brakuje więc tego emocjonalnego rdzenia, który napędzał sagę, relacji, dylematów moralnych, dramatów i tragizmu, które sprawiały, że wiedźmiński świat był czymś więcej niż zbiór potworów i magii. Zamiast tego dostajemy Geraltowy one-man show. Dla niektórych to atut, klasyczny, samotny łowca potworów z sarkastycznym uśmieszkiem. Dla innych krok wstecz. Warto też zauważyć, że styl Sapkowskiego w sezonie burz wyraźnie wraca do konwencji opowiadań, krótszych form, z których zresztą autor zasłynął. Fabuła nie jest więc zwartą opowieścią z początkiem, kulminacją i zakończeniem. To raczej ciąg wydarzeń, luźno powiązanych motywem kradzieży mieczy i dziwnych machinacji magów. Główna linia fabularna jest obecna, ale ginie w natłoku epizodów, przygód, nowych bohaterów i bardzo szczegółowych opisów bardzo różnych rzeczy. To wszystko sprawia, że Sezon burz zajmuje bardzo specyficzne miejsce w wiedźmińskim uniwersum. Z jednej strony jest jak długo niewidziany znajomy, który opowiada ci przy piwie, co robił przez ostatnie 20 lat. Z drugiej to opowieść, która nie wnosi nic przełomowego, nic, co zmieniłoby spojrzenie na sagę. Można ją przeczytać jako osobną przygodę. Można ją zignorować i nic nie stracisz. To jednocześnie siła i słabość tej książki. Czy Sapkowski napisał ją z tęsknoty za Geraltem? Z czystej potrzeby twórczej? A może z powodu bardziej przyziemnego, finansowego? Tego się pewnie nigdy nie dowiemy. Ale jedno jest pewne. Sezon burz to Wiedźmin inny. Trochę klasyczny, trochę współczesny, momentami zadziorny, momentami dziwnie pusty. Taki Wiedźmin bez Wiedźmina. W kolejnym fragmencie powiem wam, o co tak naprawdę chodzi w fabule. Czyli co się dzieje, kiedy Geralt traci swoje ukochane miecze i wplątuje się w politykę, magię oraz nie mogło być inaczej problemy z kobietami. Fabuła sezonu burz to dziwny miks. Z jednej strony dostajemy wszystko, czego moglibyśmy oczekiwać po książce z wiedźmińskiego uniwersum: Geralta, potwory, czarodziejki, intrygi i szczyptę filozofii. Z drugiej, Sapkowski serwuje nam opowieść, która bardziej przypomina kolaż przygód niż spójną historię z wyraźnym początkiem, środkiem i końcem. Punktem wyjścia jest wydarzenie zaskakująco banalne, a zarazem symbolicznie bolesne. Geralt traci swoje miecze. Tak, te miecze, stalowy i srebrny, ikoniczne symbole jego fachu. Wplątany w lokalną aferę polityczną w Kerack, Wiedźmin zostaje oskarżony o domniemaną napaść i oszustwo, a następnie trafia do lochu. Tam, bez możliwości wyjaśnienia czegokolwiek, zostaje odarty z oręża i zmuszony do ucieczki, a odzyskanie broni staje się jego głównym celem przez większość powieści.
I tu zaczyna się lawina wydarzeń, które rozwijają się bardziej na zasadzie przypadków i zbiegów okoliczności niż przemyślanej misji. Geralt opuszcza Kerack, ale jego problemy tylko się mnożą. Trafia do magicznego laboratorium, gdzie magowie z Rissbergu, grupa znanych już z opowiadań czarodziei, prowadzą niepokojące eksperymenty na mutantach i potworach. Wiedźmin nie zamierza się w to mieszać, ale oczywiście zostaje wplątany po uszy, jak zawsze. Po drodze pojawia się Lytta Neyd, znana też jako Coral, czarodziejka, która wprowadza sporo zamieszania nie tylko w fabule, ale też w emocjach Geralta. Ich relacja przypomina typowe wiedźmińskie, to skomplikowane. Flirt, seks, zdrada, ucieczka. Dla jednych to przyjemne urozmaicenie, dla innych rozwleczony wątek, który nic nie wnosi. Ich wspólne sceny bywają długie i momentami niepotrzebnie rozbudowane. Choć trzeba przyznać, Sapkowski potrafi pisać dialogi nawet w najbardziej intymnych momentach. W międzyczasie mamy kilka klasycznych dla serii epizodów. Walka z potworem w opuszczonej wieży, śledztwo w miasteczku nękanym przez dziwne zjawiska, spotkania z politykami, skorumpowanymi urzędnikami i magami, którzy bardziej przypominają korporacyjnych psychopatów niż mędrców. To właśnie tu. Sezon burz przypomina najwięcej opowiadań z Ostatniego Życzenia. Mamy Geralta wędrującego z miejsca na miejsce, przeżywającego kolejne przygody, które tylko luźno się ze sobą łączą. Motywem spajającym całość jest oczywiście odzyskanie mieczy. Broni, która jest nie tylko narzędziem pracy, ale też tożsamością Geralta. Bez niej Wiedźmin jest, w pewnym sensie, nagi, pozbawiony symbolu swojego fachu. To nie przypadek, że ich utrata wytrąca go z równowagi i sprawia, że książka nabiera osobistego tonu. Jednak nawet ten wątek, choć ważny, zostaje często zepchnięty na dalszy plan przez poboczne intrygi i epizody. W tle rozgrywa się także dziwna, nie do końca zdefiniowana wojna magów, której efekty obserwujemy przez cały czas, ale której stawki pozostają rozmyte. Pojawiają się też mutanty, ofiary eksperymentów, które mają wzbudzać grozę i współczucie. Tu Sapkowski przypomina, że jego świat nie jest czarno-biały. Potwory bywają ofiarami, a ludzie cóż, ludzie bywają potworami. Cała historia ma charakter bardziej epizodyczny niż klasycznie fabularny. To ciąg scen, przygód, spotkań i nieporozumień, które układają się w chaotyczną, choć nie pozbawioną uroku podróż przez znajomy świat. Ale dla kogoś, kto liczył na zwartą historię, może to być rozczarowanie. Brakuje tu wyraźnej kulminacji, napięcia, poczucia, że zmierzamy do konkretnego celu. Podsumowując, czy Sezon burz brzmi jak klasyczny Wiedźmin? Na pierwszy rzut oka, tak. Mamy Geralta, miecze, magów i potwory.
Ale im głębiej wchodzimy, tym bardziej czujemy, że czegoś tu brakuje, może tej emocjonalnej stawki, może postaci, które nadawały ton sadze. Fabuła istnieje, ale jakby w tle na pierwszym planie są przygody. Czy to źle? Zależy, czego oczekujemy od powrotu do świata Wiedźmina. Choć Sezon burz bywa książką kontrowersyjną, nie można mu odmówić kilku wyraźnych atutów. Mimo że fabularnie nie dorównuje spójności sagi, to jednak ma w sobie elementy, które przypominają nam, dlaczego kiedyś zakochaliśmy się w świecie Wiedźmina. Przyjrzyjmy się więc bliżej temu, co w tej książce naprawdę działa. Choć konstrukcja fabularna książki może sprawiać wrażenie poszatkowanej, to pojedyncze sceny akcji są jak wystrzały z kuszy, krótkie, intensywne i celne. Sapkowski nie zatracił swojego kunsztu w budowaniu napięcia i scen walk. Każde starcie Geralta jest zwięzłe, ale emocjonujące. Walka z Idrem, zmutowanym potworem przypominającym piekielnego psa, to jedna z najlepiej napisanych scen w książce, brutalna, szybka i pełna detali, które oddają dynamikę ruchów Wiedźmina oraz nieprzewidywalność samej bestii. To właśnie te momenty przypominają o tym, że Geralt to nie tylko filozofujący cynik, ale też wykwalifikowany zabójca potworów. Czytając te fragmenty, czuć prawdziwe zagrożenie: krew, pot, adrenalina. Sapkowski umiejętnie łączy opis techniczny z emocjonalnym, dzięki czemu czytelnik niemal widzi i słyszy każde cięcie miecza, każdy unik, każdy świst powietrza. Drugi wielki atut to świat przedstawiony, czyli lore, które Sapkowski konsekwentnie rozbudowuje. Choć znamy już wiele zakątków kontynentu, Sezon burz wprowadza nowe elementy. Eksperymenty magiczne, które tworzą mutanty, instytucjonalne zaplecze magii w postaci wieży w Rissbergu, politykę Kerack i funkcjonowanie czarodziejów jako niemalże naukowców fantasy. Magowie z Rissbergu prowadzą niepokojące badania, które przypominają eksperymenty z pogranicza etyki. Tworzą hybrydy, łączą geny potworów, testują granice natury, a wszystko to z zimną kalkulacją. W tych wątkach wyraźnie czuć inspirację literaturą grozy i science fiction, ale umiejętnie wplecioną w wiedźmińskie realia. To pokazuje, że świat Sapkowskiego żyje, ewoluuje, rozwija się, zmienia. Do tego dochodzą nowe potwory, nie tylko bestie znane z mitów, ale także oryginalne twory, które podkreślają, że Geralt wciąż nie widział wszystkiego. I to właśnie te momenty są dla fanów niezwykle cenne, kiedy odkrywamy nowe warstwy świata, który mimo znajomości wciąż potrafi zaskoczyć. Nie byłoby Wiedźmina bez stylu. I tutaj, mimo upływu lat, Sapkowski wciąż błyszczy.
Jego język nadal tętni życiem. Jest błyskotliwy, pełen ironii, gry słów i ciętych ripost. Dialogi to majstersztyk, niebanalne, inteligentne, często podszyte sarkazmem i filozoficzną nutą. Geralt wciąż ma swój specyficzny głos, ironiczny, oschły, a jednak niosący głębię. Nawet postacie epizodyczne mówią w sposób charakterystyczny, rozpoznawalny, nie ma tu anonimowych NPC-ów. Każda postać, która pojawia się choćby na kilka stron, ma swój unikalny język, rytm mówienia, zestaw przekonań. Styl Sapkowskiego to również mistrzowskie opisy. Potrafi jednym zdaniem oddać klimat miejsca, nastroju czy relacji między postaciami. Przykład? W kilku wersach potrafi streścić historię polityczną krainy, a jednocześnie zbudować napięcie wokół nadchodzącej sceny walki. To sprawia, że książkę czyta się, mimo jej słabszej struktury, z przyjemnością i lekkim uśmiechem na twarzy. Podsumowując, jeśli Sezon burz nie porwał cię fabularnie, to i tak znajdziesz w nim wiele perełek. To Sapkowski w klasycznej formie, gdy opisuje walki, buduje świat lub bawi się językiem. I choć opowieść może czasem zawodzić, to sam sposób jej opowiedzenia nadal jest na bardzo wysokim poziomie. Dla fanów stylu autora i klimatu opowiadań to naprawdę uczta literacka, pełna błyskotliwych momentów, które wynagradzają niedociągnięcia konstrukcyjne. Gdzie jest problem? Najczęściej pojawiający się zarzut to brak spójnej, jednorodnej konstrukcji fabularnej. Recenzenci podkreślają, że książka przypomina zbiór opowiadań zszytych na siłę brzydką inflą w całość. Intrygi jak kradzież mieczy, romans z Lytta, eksperymenty magów, pałacowe spiski, demoniczne mutanty, niby łączy je jakiś motyw, ale całość sprawia wrażenie przypadkowej mozaiki. Dla niektórych czytelników ten miszmasz to wada decydująca. Zamiast historii z sensem mamy ciąg scenek, które czasem trudno powiązać. Fabuła nie ma wyraźnego rozwoju, brakuje dramatycznego napięcia, kulminacji i rozwiązania. Motyw kradzieży mieczy, który miał być ośrodkiem narracji, zostaje często zagubiony w wątku eksperymentów magów, romansie i wreszcie gubią się granice tego, co naprawdę ważne. Jak pisał jeden z recenzentów, miałam wrażenie, że Andrzej Sapkowski nie bardzo wiedział, co w tej książce chce osiągnąć. Drugim poważnym mankamentem są rozbudowane fragmenty erotyczne z Coral. Dwa rozdziały poświęcone ich romansowi spotkały się z krytyką jako dłużyzny, które niewiele wnoszą fabularnie, za to wydają się wymuszone. Zamiast naturalnie wplecionej relacji mamy rozciągniętą erotyczną scenę, która dla części czytelników przypomina tanio opowiedzianą historię erotyczną, bez głębi i przesadnie wyeksponowana. Dla osób oczekujących dynamicznej przygody takie fragmenty bywają wyłączane z rytmu książki. Brakuje tu kluczowych postaci znanych z sagi. Yennefer, Ciri oraz Jaskier występuje tylko epizodycznie.
To odsunięcie związku emocjonalnego z poprzednimi wydarzeniami osłabia rezonans tekstu. Geralt także wydaje się mniej sobą pozbawiony sarkazmu, moralnych dylematów, wewnętrznych sprzeczności, które czyniły go postacią złożoną i zapadającą w pamięć. Jaskier, który zwykle był barwnym komentatorem wydarzeń i towarzyszem Geralta, tutaj niemal niknie w tle, nie ma błyskotliwości ani żywiołowości znanej z poprzednich tomów. Postaci drugoplanowe także nie zostają rozwinięte. Są ogólnikowe, bez unikalnych cech czy motywacji. Jak pisze jeden z recenzentów, tylko krasnolud Adario Bach zapadł w pamięć, reszta to mglista masa postaci. Choć styl Sapkowskiego bywa chwalony za język, pojawiają się także zarzuty. Humor uważany przez wielu za zbyt prymitywny, na przykład scena miejskich strażniczek puszczających gazy, odbija się jako żenujący lub infantylny. To poziom żartu, który choć satyryczny, może alienować czytelników preferujących wyższy poziom literackiego dowcipu. Również opisy potraw, lokalizacji, peror o budowie łodzi czy prawa rzymskiego uważane są przez część recenzentów za rozwadniające akcje i rozbijające tempo fabuły. Tekst momentami przypomina wiki ese, gdzie detale przeważają nad fabularnym flow. A teraz przyglądniemy się opiniami czytelników. W przypadku sezonu burz trudno o jednoznaczną ocenę. Reakcje fanów i krytyków są wyraźnie podzielone. Dla jednych to nostalgiczny powrót do klimatu opowiadań z Ostatniego Życzenia i Miecza Przeznaczenia. Dla innych zbędny dodatek, który niepotrzebnie rozmywa legendę Białego Wilka. Na portalu Lubimy Czytać książka ma średnią ocenę 7 na 10, to wynik przyzwoity, ale bez euforii. Oznacza to, że wielu czytelników uznało książkę za solidną, ale nie na miarę wcześniejszych dokonań Sapkowskiego. Komentarze są często emocjonalne i pokazują, jak wielkie były oczekiwania i jak bardzo się one rozjechały w zależności od odbiorcy. Część czytelników dostrzega w sezonie burz świadomy powrót do konwencji opowiadaniowej i właśnie to chwalą. Zamiast linearnej, dramatycznej fabuły znanej z pięcioksięgu, dostajemy Geralta w akcji. Tu walka z potworem, tam kontakt z magami, gdzie indziej polityczna intryga. Wszystko w lekkim, ironicznym stylu, pełne barwnych postaci i słownych potyczek. Jak napisał jeden z użytkowników portalu, to Geralt, jakiego kochamy, samotny, cyniczny, rzucany po świecie. W świecie równie bezlitosnym, co absurdalnym.
Klimat jak za dawnych lat. Inni chwalą język i styl, cięte riposty, zabawne porównania, błyskotliwy sarkazm. Sapkowski pisze z lekkością, jakby nie robił sobie nic z ciężaru oczekiwań fanów. I to wielu się podoba. Sezon burz traktują jako literacki deser, coś mniej poważnego, bardziej przygodowego, z mniejszym ciężarem emocjonalnym, ale wciąż smacznego. Druga strona barykady mówi jasno: Sezon burz nie powinien powstać. Dla nich książka jest przegadana, rozwleczona, pozbawiona sensownej struktury. Pojawia się wiele porównań do fanfiku napisanego przez samego Sapkowskiego, czyli niby autor ten sam, ale treść gorszego sortu. W oczach tych czytelników książka psuje to, co było spójne i zakończone. Częsty zarzut: brak głębi. Fani tęsknią za relacją Geralta z Yennefer, za tragicznym rysem postaci, za ciężarem decyzji. Tego tutaj nie ma. Jest przygoda, ale bez serca. Jak pisał jeden z komentujących, Geralt jest jak cień samego siebie. Biega, rzuca ciętymi tekstami, ale nie czuć tej duszy, która tchnęła życie w sagę. Krytykowane są również sceny erotyczne, nazywane żenującymi, oraz wspomniane wcześniej dłużyzny. Niektórzy zarzucają autorowi, że napisał tę książkę bardziej dla pieniędzy niż z potrzeby serca. Istnieje też trzecia grupa ci, którzy nie mają skrajnych emocji wobec sezonu burz. Uważają książkę za nie najgorszy dodatek, który nie psuje odbioru całej sagi, ale też nie wnosi nic, co byłoby naprawdę potrzebne. Takie głosy mówią, to jak niepublikowany odcinek serialu. Miło przeczytać, ale spokojnie można pominąć. Albo Sapkowski pisze świetnie, ale fabularnie to sklejanka. Czysta rozrywka bez zobowiązań. Niektórzy porównują Sezon burz do powrotu kultowego zespołu po latach. Niby te same brzmienia, ale coś nie gra. Nostalgia działa, ale efekt końcowy jest średni. Wniosek? Sezon burz to książka kontrowersyjna, która jednych oczaruje, innych odrzuci, a dla jeszcze innych pozostanie jedynie ciekawostką. Jeśli ktoś szuka klasycznego Wiedźmina, może się zawieść. Ale jeśli chce wrócić do świata potworów, magów i ciętych ripost, znajdzie tu kilka perełek. I teraz najważniejsze pytanie. Czy warto po tę książkę sięgnąć? Cóż, odpowiedź, jak zwykle w przypadku dzieł Sapkowskiego, nie jest jednoznaczna. Jeśli jesteś fanem uniwersum Wiedźmina, znasz sagę na pamięć, czytałeś opowiadania po kilka razy i po prostu tęsknisz za Geraltem, to tak, Sezon burz jest dla ciebie. To powrót do znajomego świata. Są potwory, są magowie, jest cyniczny Wiedźmin, który znowu wpada w tarapaty i rzuca kąśliwymi komentarzami. Książka oferuje kilka naprawdę mocnych momentów, wartkie akcje, ciekawe dialogi, typową dla Sapkowskiego ironię i błyskotliwość. Dla wielu czytelników to jak kolejny odcinek ulubionego serialu, może nie najważniejszy, ale przyjemny i klimatyczny.
W sam raz na wieczór z kubkiem herbaty. Ale jeśli oczekujesz głębokiej kontynuacji, emocjonalnych dylematów, dramatycznych wyborów, wielopoziomowych relacji znanych z Kai, możesz poczuć się zawiedziony. W sezonie burz nie znajdziesz ani Yennefer, ani Ciri, ani Jaskra w pełnej krasie. Nie ma tu również wielkiego celu, do którego zmierza fabuła. To bardziej zbiór epizodów niż pełnoprawna, spójna opowieść. Trudno też nie odnieść wrażenia, że Geralt jest tu jakby mniej obecny. Jego charakter, zwykle tak wyrazisty i pełen wewnętrznego konfliktu, w tej książce bywa spłycony, jakby Sapkowski celowo zrezygnował z głębi, skupiając się bardziej na akcji niż emocjach. Najtrafniejsze porównanie? To jak powrót do starego fast foodu, który pamiętasz z młodości. Smakuje znajomo, przyjemnie, ale po chwili przypominasz sobie, że to jednak nie to samo, co domowy obiad z dzieciństwa. Nie ma w tym głębi, ale jest nostalgia. I jeśli nie oczekujesz zbyt wiele, wyjdziesz zadowolony. Ostateczny werdykt? Sezon burz nie jest obowiązkowy, ale dla fanów Geralta może być wartościowym dodatkiem. Trzeba tylko wiedzieć, czego się spodziewać. A teraz wasza kolej. Czytaliście Sezon burz? A może dopiero macie go na liście do przeczytania, ale nie jesteście pewni, czy warto? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie o tym zaginionym rozdziale wiedźmińskiej historii. Czy według was Sapkowski wrócił do swojej literackiej formy, tej znanej z Miecza Przeznaczenia i Ostatniego Życzenia? A może to książka napisana na siłę, bez emocji, bez celu, tylko po to, żeby jeszcze raz zarobić na popularności Wiedźmina? Wasze opinie naprawdę mnie ciekawią, bo choć Sezon burz dzieli fanów, to jedno trzeba mu przyznać. Nie zostawia nikogo obojętnym. Każdy ma coś do powiedzenia. I to właśnie sprawia, że ta książka, mimo swoich wad, wciąż budzi emocje. Zostawcie łapkę w górę, jeśli lubicie książkowe recenzje z lekkim pazurem. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a w kolejnym zanurzymy się w coś naprawdę mrocznego. Bo pamiętajcie, nie każda burza zostawia pioruny, ale ta zostawiła ślad w fandomie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Książkowego Miszmaszu.